Kurde, to zajebisty jest pomysł, nie? A stary, w ogóle tak myśląc, y, myślałeś nad jakimś zakończeniem, jakimś outrem?
No wiesz, no w sumie jak już byłoby intro, no to będzie i outro, nie? Kończę pisać płytę, w głębi czuję pierdoloną pustkę, mimo że jestem wszędzie, tak jak w gabinecie luster. Chciałbym mieć na twarzy szczery uśmiech, bez zastanowienia, czy usnę, czy w ogóle, czy o szóstej. O, przykrych myśli strumień przesiąkniętych bólem. Arteterapia na szczęście skutkuje, nic już w sobie nie tłumię. To jest cząstka mnie, a nie tylko kolejny numer. Już ostatni, więcej czasu nie zajmuje.